Piję ostrożnie, bo ja swoje procenty już przekazałem do Izby Skarbowej.
Gdy był pan premierem, bronił pan traktatu z Nicei, który zakładał bardzo korzystne dla Polski liczenie głosów. Niestety nie udało się go obronić, potem wszedł traktat lizboński, rola Unii Europejskiej w Polsce została ograniczona. Czy to dobrze, że wszedł w życie traktat lizboński, czy należało się z tym, czy należało spróbować mimo wszystko nie ratyfikować traktatu lizbońskiego?
Ja tutaj muszę przywołać trochę zapomniane nazwisko Jan Maria Rokita, który rzucił takie hasło w tamtym czasie: Nicea albo śmierć. Kpiono z tego, ale ja to traktowałem poważnie, bo uważałem, że odejście od mechanizmu z Nicei będzie niekorzystne dla Polski. Niestety byliśmy w mniejszości. No a potem prezydent Lech Kaczyński, który miał pewne wątpliwości, jednak pozbył się tych wątpliwości i ratyfikował ten traktat z nowym mechanizmem. Także dzisiaj już możemy tylko powspominać.
Subskrybuj po więcej.